Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę, jak nauczyć świnkę morską stania na tylnych łapkach. Po pierwsze, bierzemy smaczek lub pietruszkę. No, co lubi świnka morska? U mnie to na przykład jest pietruszka. I stawiamy to nad głową i robimy tak, żeby świnka morska pociągnęła się za pietruszką. Później robimy to szurszeniem i gotowe. Pierwsze to chodzi o zaawansowany, a jeśli to jest początkujący, to wtedy można podłożyć rękę i świnka morska może oprzeć swoje łapki. No a później, już po jakimś tam czasie, można spróbować stania z jedną łapką. I po staniu z jedną łapką można próbować e, stać bez łapek i podtrzymać rękę na sytuację awaryjną. No i to tyle na dzisiaj. Jeśli się spodobało, to daj subskrypcję po więcej takich wideo. Papatki!